Nie było tyle czasu, żeby zagoić wszystkie rany. Czasami trzeba odpuścić, wyjebać chuja na to stary. Ja wziąłem freestyle bita od nowego albumu Barbary. Dzięki Łukasz za inspirację, bo gdyby nie ty, to bym leżał martwy. Ja nie zmyślam jak nawijam, nie rzucam tylko czyste fakty, abym mógł pokazać moim bliskim życie pełne barwy. Stawiam powoli, krok po kroku, żeby pokonać te zaspy. To jest czerwony szlak, pełno tu kurew i zdrajcy. Pełno tu kurew i zdrajcy, ja nie dzwonię do taty. Muszę sam to pokonać, nogi są jak z waty. Jak zadzwonię, to wygrałem, ja wiem, że dam radę. Nigdy się nie poddaję, bo raz się poddałem i zrozumiałem, że postąpiłem jak pizda. Gdzie była ma ambicja, siedziała na ramieniu, skusiła mnie diablica. Już nigdy się jej nie oprę, wrócę na prawidłową drogę, bo wiem, co jest dobre, dlatego już nie zbłądzę. Dlatego już nie zbłądzę, nigdy nie zbłądzę, nigdy nie zbłądzę, nigdy, nigdy nie zbłądzę, nigdy nie zbłądzę, nigdy nie zbłądzę, już nigdy nie zbłądzę, dlatego nigdy nie zbłądzę. Nie było tyle czasu, żeby zagoić wszystkie rany. Czasami trzeba odpuścić, wyjebać chuja na to stary. Ja wziąłem freestyle bita od nowego albumu Barbary. Dzięki Łukasz za inspirację, bo gdyby nie ty, to bym leżał martwy. Ja nie zmyślam jak nawijam, nie rzucam tylko czyste fakty, abym mógł pokazać moim bliskim życie pełne barwy. Stawiam powoli, krok po kroku, żeby pokonać te zaspy. To jest czerwony szlak, pełno tu kurew i zdrajcy.